Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Kochani moi parafianie i drodzy sympatycy naszego bydgoskiego Sacre Coeur, witam Was ze wzgórza Wawelskiego. Po mojej prawej, a Państwa lewej stronie katedra wawelska, a ściśle mówiąc słynna kaplica Zygmuntowska. A w tle wejście na dziedziniec Zamku Królewskiego. I cóż my widzimy nad wejściem? Napis Si Deus nobiscum quis contra nos. Jeżeli Bóg z nami, któż przeciw nam? To jest cytat z listu świętego Pawła Apostoła do Rzymian. Dlaczego on się tutaj akurat znajduje? Ponieważ taka była dewiza domu panującego, domu Jagiellonów. Dewizą Jagiellonów było właśnie to: Si Deus nobiscum quis contra nos. Jeżeli Bóg z nami, któż przeciw nam? I tę dewizę wyznawali później i późniejsi nasi elekcyjni królowie. Zawsze starali się rozpoczynać każdy dzień sprawowania rządów nad Rzeczą Pospolitą z Panem Bogiem. Na przykład król Zygmunt III Waza przechodził takim łącznikiem z zamku do katedry i tam w kaplicy królewskiej najpierw uczestniczył we mszy świętej, potem jeszcze trwał pogrążony w modlitwie i dopiero wówczas silny Bogiem sprawował rządy. I właśnie wtedy, w tamtych czasach, wchodziliśmy sobie do Moskwy i Moskwa była nasza przez 2 lata. Byliśmy imperium, potężnym mocarstwem, przed którym wszyscy drżeli wokół. Ale to było na mocnym fundamencie, na fundamencie Bożym. I jeśli dzisiaj chcemy odbudować wielką Polskę, to wszystko jest możliwe, ale trzeba zacząć od fundamentu. Trzeba zacząć od ogólnonarodowej modlitwy do Boga. Zjednoczmy się w odbudowaniu naszej katolickiej tożsamości. Połączmy się we wspólnej ogólnonarodowej modlitwie, szczególnie modlitwie na różańcu za ojczyznę. Ofiarujmy ją Panu Bogu, a Pan Bóg pobłogosławi. I jeszcze nic straconego. Jeszcze możemy odbudować wielką Polskę. Jeszcze możemy się cieszyć pomazańcem Bożym na tronie. Codziennie ofiarowuję dziesiątek różańca za ojczyznę i wówczas wspominam również i naszych braci Węgrów i Węgry, bo to są nasi bracia najbliżsi, ukochani. To też módlmy się również o odbudowę wielkich Węgier, a może Pan Bóg pobłogosławi i jeszcze powstanie na nowo Wielka Polska i Wielkie Węgry pod wspólnym berłem i na tronie zasiądzie pomazaniec Boży jako znak naszej wierności Bogu, naszej łączności. Panie Boże, błogosław naszym braciom Węgrom i nam.